PlayStation ogłosiło nawiązanie współpracy z Apple. Dzięki niej posiadacze konsol nowej generacji mogą zgarnąć darmowy dostęp do Apple T V na pół roku. W ofercie serwisu streamingowego znajdziecie parę naprawdę interesujących pozycji, jak Mythic Quest, See z Jasonem Momoa lub nadchodzący serial sci-fi Fundacja. Aby skorzystać z oferty, należy zalogować się w aplikacji Apple T V na konsoli PlayStation pięć i podążać za instrukcjami na ekranie. Z promocji można skorzystać przez rok do dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więcej szczegółów znajdziecie na stronie PlayStation. Warto pamiętać, że po upływie okresu próbnego subskrypcja automatycznie naliczy opłatę za kolejny miesiąc w wysokości czterech dolarów i dziewięćdziesięciu dziewięciu centów, czyli około dwudziestu złotych.